Czas na wypowiedzi gospodarzy, zespół Kotwicy Kołobrzeg, trener Tomasz Mrożek oraz czołowy strzelec Kotwicy w dniu dzisiejszym piętnaście punktów Demetrius Brown. Bardzo proszę, panie trenerze, o podsumowanie dzisiejszych zawodów.
Dobry wieczór. No, myślę, że różnica w potencjale drużyny była dzisiaj widoczna między, między naszą a, a Treflem Sopot. Do tego jeszcze doszło parę, parę elementów, które, które niestety nie zafunkcjonowały, nie zafunkcjonowały, między innymi nasz szybki atak, i z którym, w którym widzieliśmy e, potencjalną jak gdyby korzyść na to, żeby, żeby zdobywać punkty, bo wiedzieliśmy, jak dobrze zorganizowana jest e, obrona drużyna, drużyny Trefla i jak e, ciężko przeciwko takiej drużynie się gra. Chcieliśmy e, przyspieszyć grę i, i, i wykorzystywać e, jak gdyby błędy e, w, w powrocie mm, drużyny Trefla do, do obrony. No niestety nie udało się to nam kompletnie, bo zdobyliśmy tylko dwa punkty z tego elementu. Do tego doszło jeszcze słaba skuteczność, no, gdzie u siebie na hali powinniśmy e, e, grać na dużo, dużo lepszej, ale to było spowodowane tym, że właśnie nie wychodziły nam e, elementy gry w szybkim ataku. Musieliśmy grę ustawiać i, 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 i ciężko było znaleźć jakąkolwiek dobrą e, pozycję, czystą pozycję, żeby, żeby oddawać e, rzuty. E, no do tego jeszcze gdzieś tam myślę, że przewaga wysokich zawodników między naszą drużyną a Trefla też była widoczna. E, zbyt łatwe e, zbiórki i, i ponowienie akcji e, no, dawały przewagę e, drużynie Trefla. Gratuluję, gratulacje za, za wygraną. E, po części też gratuluję chłopcom za to, że, że, że mimo wszystko e, grając z takim przeciwnikiem nie, nie poddawali się, po prostu grali do końca. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie trenerze, i głos ma zawodnik Demetrius Brown.
Uh, in the first half, uh, we were able to, you know, stay pretty close with them and stick to our game plan, you know, playing hard defense and communicating with each other and, you know, trying to make it easier for our guards. Uh,
W pierwszej połowie graliśmy dobrze, mogliśmy utrzymać się blisko Trefla. Graliśmy dobrze w obronie i... Continue.
uh, in the second half, uh, I think they were able to make some adjustments and uh, make it a lot difficult uh, for us.
W, dru- w drugiej połowie zagraliśmy gorzej. Drużyna Sopotu y, grała lepiej w obronie i, sta- i po, ulepszy, polepszyła swoją grę w drugiej połowie i sprawiła, że było nam o wiele ciężej.
Um, with their experience and the way that their team is made, uh, I think that's obvious why they're one of the best teams in this league. And, you know, our team, we're very young. Uh, we have a lot of inexperienced players, and in games like this, it's very difficult to win when you have that type of team.
Po, po doświadczeniu widać, dlaczego drużyna Trefla jest jedną z najlepszych w Polsce. Za to drużyna Kotwicy jest jeszcze niedoświadczona, młoda i przez to mogą zdarzać się słabsze mecze.
But um, regardless on what the score is, I think uh, looking at this game and looking at, you know, the game against Prokom, I think that we actually was able to take some steps forward. And uh, I think as long as we continue to move in the right direction, we can have better results at the end of the season.
Patrząc na mecz z Prokomem oraz z Treflem, można dojść do wniosków, że trzeba zrobić parę kroków naprzód i do końca sezonu poprawić swoją grę. Za to wszystko.
That's all.
Bardzo